Dzień dobry, jesteśmy z Mariuszem MKM. Dzisiaj MPK Łódź. Mariusz przyjechał do Łodzi. Dzisiaj Solaris Urbino 18,
EEV Euro 5
tak, trzeciej generacji.
z 2013 chyba.
Dziś 11. Bardzo dobrze. Matko. Bardzo dobrze kieruje pani kierowczyni.
Bardzo.
O, teraz będą dziury, to będzie popis. Ja tu kiedyś jechałem i stówę pędzili, ja nie wiem, czy nie 80, no może 89. Tutaj jest miejsce popisu. No, mówi. No, skaczemy. Ło. Ale leci, ale lecisz, ale lecisz. Chyba już dobre 60, nie? Pecie można powiedzieć. Michałowicza. Tam można.
No i kurczę, ktoś musiał wcisnąć stop.
A, no tak. Jeszcze dwa przystanki nagrywam, a ty?
No ja tyle samo.
No bo wiesz, też trochę pamięci trzeba.
No ja to mogę nagrywać cały czas.
No ja też, ale... Ale coś ostatnio, wiesz, coś z tym telefonem się dzieje, że niby nie ma pamięci, jak ma wszystko wyczyszczone dosłownie. Nawet te najważniejsze rzeczy usunąłem. Ale weszło. Budują tu coś. O, po remoncie to w końcu jakoś ładnie wygląda.
A właśnie, kiedy tramwaje powrócą na Konstantynowską?
W 2024. Zgierz Stafa, tylko...
Dobra, na następnym kończymy.
Tak! No. Taki pierwszy filmik z głosem, nie? Ja się nie wstydzę, szczerze.
No nie będzie jakoś tak słabo słychać, ale
No mnie też, ale to wiesz, to jest wada... Znaczy nie ma wady, po prostu silnik jest głośny. Także zobaczymy się może jutro, dzisiaj. No, raczej jutro. Trzymajcie się, cześć.